Operacja Poniec 5, kryptonim Kruszyna, to znacznie więcej niż dioramy i rekonstruktorzy, to prawdziwe widowisko. Wśród wojennych scenerii i historycznych mundurów odbywały się liczne pokazy. Nie zabrakło piłkarskich meczy w stylu retro i bokserskich pojedynków na ringu. Były to momenty, które dodały wydarzeniu sportowych emocji, nie mniejszych niż Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Pojedynki bokserskie podczas wydarzenia były niezwykle realistyczne, oddając ducha dawnych walk na ringu. Zawodnicy wykazali się ogromnym zaangażowaniem, polała się nawet krew.
Przygotowując się, no to też patrzyliśmy na to, w jaki sposób takie drużyny sportowe wyglądały i staramy się odtworzyć jak najwierniej ubrania, obszycia, to oczywiście też to, czy jak oni faktycznie wyglądali w trakcie walk, czy meczy piłkarskich, to jest taka podstawa rekonstrukcji tak naprawdę. Boks, mam wrażenie, jest na tyle wdzięczną taką dyscypliną, że sporo takich klasycznych elementów jest tak naprawdę podstawą każdego treningu, więc ja bym się w ogóle pewnie w normalnych takich warunkach sportowych nie podjął takiej walki. Teraz to tak w ramach zabawy i pokazania myślę, że można coś takiego pokazać i dlatego też w tym wziąłem udział.
Publiczność mogła poczuć się jak na prawdziwej gali bokserskiej.
Że wzorowaliśmy się na oryginalnych zdjęciach z 45-46 roku zawodników boksu i na podstawie tych zdjęć odtworzyliśmy wygląd właśnie tutaj na Poniecu. Emocje zawsze biorą górę w takim momencie, także chłopacy dali z siebie 100% możliwości. Przez to walki były ciekawe i przyciągnęły dużą rzeszę ludzi.
Największe tłumy pojawiły się na sobotniej inscenizacji bitwy pod Budziszynem, która była niezwykle widowiskowa, przyciągając uwagę nie tylko pasjonatów historii. Realistyczne efekty, wybuchy, dynamiczne sceny walki i zaangażowanie rekonstruktorów sprawiły, że publiczność mogła poczuć się jak w centrum historycznego starcia.
Staramy się jak najwierniej, jak najbardziej dokładnie, jak najbardziej szczegółowo. Wiadomo, nigdy nie jest się w stanie w 100% odtworzyć pola i realiów wojny. Staramy się jedynie jak najbardziej przybliżyć, żeby to była jakaś namiastka, część tego, co po prostu było można faktycznie zobaczyć na wojnie.
Na wydarzeniu pojawiło się wiele osób chętnych, by poczuć historię na własnej skórze, doświadczyć na żywo emocji związanych z inscenizacjami, rekonstrukcjami i sportowymi rywalizacjami, które przeniosły do minionych epok.
No myślę, że jest to dobra promocja dla naszego miasta. No i z roku na rok wydaje mi się, że jest coraz lepiej.
Bardzo nam się podoba. Chłopcy są przede wszystkim zachwyceni. No troszeczkę przestraszeni hałasami, ale naprawdę świetnie. Bardzo nam się podoba. Rewelacja.
Warto wracać?
No tak, warto.
Organizacja imprezy była sporym wyzwaniem, ale też swego rodzaju hołdem dla wieloletniego komentatora Piotra Kaźmierczaka-Kruszyny. Jego wiedza i pasja sprawiły, że każda edycja Operacji Poniec była wyjątkowa.
Założenie było takie, żeby operacja o kryptonimie Kruszyna była dalej radosną operacją Poniec, dalej wesołą, żebyśmy pamiętali po prostu Piotra z tym uśmiechem, który zawsze nam dawał jako rekonstruktorom, ale również publice, podczas gdy opowiadał o tym, co tak najbardziej kochał tak naprawdę, nie?
Po emocjonującym weekendzie w Poniecu pozostaje czekać na kolejną edycję Operacji Poniec, która już w przyszłym roku.